Witajcie w następnej degustacji. Tym razem kolaboracyjne piwo angielsko-norweskie. Northern Monk i LERVIG połączyli siły, by stworzyć to piwo. Norse Star 3. I jest to Black Forest Imperial Stout, 9% alkoholu. Tada! Czyli Black Forest, no czyli ogólnie ciemne owoce, wiśnie, troszkę kwaśne. No, bardzo przyjemny smak, muszę powiedzieć. Bardzo lubię Black Forest. Także super. Czasami kupujemy mrożone torty. Od wiecie kogo. I Black Forest jest chyba najlepszy. Tak mi się podoba. Naprawdę. Tak mi się wydaje. Co tu napisali? No niezbyt dużo, szczerze mówiąc. Składniki: woda, słód jęczmienny, owies, słodkie czereśnie, wiśnie, sweet cherry, laktoza, kakao w proszku, chmiele, drożdże i wanilia. Rzeczywiście, taki trochę pastry stout. Dobrze, przejdźmy do piwa. Jak widzicie, bardzo ciemne, nieprzejrzyste. Niewielka piana beżowa albo jasno-brązowa. Troszkę jej się tworzy przy nalewaniu, no ale jak widzicie, została tylko obwódka z takim naprawdę niewielkimi bąbelkami, praktycznie tak jak nitro. O. <clears throat> Bardzo fajna kawa z czekoladą. Bardzo niewielkie owocowe nutki. <clears throat> Trochę czerwonego wina może. Ogólnie aromat jest delikatny. Kawowy, czekoladowy i gdzieś tam z dystansu czujemy wiśnie. Jest ok. Przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie.
Minimalne nasycenie, natomiast je nieco czuć. Troszkę gryzie w język. Ale takie naprawdę malusieńkie bąbelki pękające na języku. Wydawałoby się, że będzie to ciężkie piwo. Ono jest pełne, ono jest bogate. Ale ma takie wrażenie, jakby było lżejsze <clears throat> zdecydowanie niż to 9%. <clears throat> Ono daje takie wrażenie, jakby było no może 6%, no może. Alkohol w ogóle nie czuć, żadnego rozgrzewania przełyku. Mamy dużo kawy, dużo ciemnej czekolady. I później jest jeszcze taka warstewka troszeczkę mlecznej czekolady. Paloność jest ograniczona. I wtedy przychodzą dopiero owocowe, wiśniowe nutki, leciutka kwaśność. Bardzo przyjemnie się to pije. Takie aksamitne, głębokie piwo. Naprawdę przyjemne. Myślałem, że będzie słodsze. Jest odrobinkę tej słodyczy, ale naprawdę tylko minimalnie. Tak samo jak tej wiśni. No myślałem, że będzie więcej tego. Że będzie bardziej wyraźne. Ale jest to tylko zaznaczone. Całość piwa jest raczej taka czekoladowo-kawowa. Z niuansem. To jest ciekawe. No i co bardzo mnie jeszcze poruszyło, to że paloność tutaj jest zdecydowanie ukrócona. Także pije się kawę z dodatkiem. Naprawdę przyjemne piwo. Nie wiem, jak to zrobili. No czysta magia. Bardzo fajne, bardzo przyjemnie się pije, relaksujące, ale zarazem odświeżające.
I energetyzujące troszeczkę. Ma taki sesyjny wydźwięk, bo bardzo łatwo się je pije. Sprawia wrażenie dużo lżejszego niż jest. Strzeżcie się. Bardzo niebezpieczne piwo. Ale jakie przyjemne. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. No i pamiętajcie o przesłaniu tego wideo swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers.